Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.
Porażka Emanuela Macrona, wielkie zwycięstwo Marine Le Pen. Powstaje nowa prawicowa frakcja w Parlamencie Europejskim. Rodzina naciska Joe Bidena, by wycofał się z wyborów. Ojciec Kolbe i rodzina Ulmów jednak będą obecni w Gdańskim Muzeum drugiej Wojny Światowej. Od dziś w Warszawie zaczyna działać pierwsza w Polsce strefa czystego transportu. Poniedziałek, pierwszego lipca to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Historyczna zmiana we Francji. Po raz pierwszy wybory w tym kraju wygrało Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen. Według pierwszych sondaży partia uważana za bardzo radykalną, krytyczną wobec Unii Europejskiej, antyimigrancką i prorosyjską uzyskała około trzydzieści cztery procent głosów. Na drugim miejscu znalazł się lewicowy Nowy Front Ludowy, na który głos oddało dwadzieścia dziewięć i jeden dziesiątych procent wyborców. Partia prezydenta Emanuela Macrona dostała około dwadzieścia procent. To wielka, historyczna zmiana polityczna we Francji. To porażka planu Macrona, komentował w Układzie Otwartym Jędrzej Bielecki z Rzeczpospolitej. Kacper Kita w rozmowie z Igorem Janke zwrócił uwagę na ewolucję, jaka przeszła zwycięska prawicowa partia od czasów jej założenia przez Jean-Marie Le Pena. W poprzednim parlamencie Zjednoczenie Narodowe zajmowało około osiemdziesiąt dziewięć miejsc, teraz może zdobyć między dwieście sześćdziesiąt a trzysta dziesięć miejsc. Żaden Francuz nie utraci praw. Tego dnia odradza się wolność. Zmobilizujcie się siódmego lipca, by Francja wygrała, mówiła Marine Le Pen po ogłoszeniu wyników wyborów. Gdyby po drugiej turze wyborów, które odbędą się za tydzień, partia Marine Le Pen zdobyła większość miejsc we francuskim Zgromadzeniu Narodowym, szefem rządu nie zostanie jednak ona, ale Jordan Bardella, dwudziestoośmiolatek, który jest wskazywany jako kandydat na premiera. Francuzi wydali ostateczny wyrok i zagłosowali za zmianą, powiedział wczoraj Bardella. Druga tura wyborów parlamentarnych będzie jednym z najważniejszych głosowań w historii Piątej Republiki, dodał. Zapowiedział także, że jeśli zostanie premierem, to będzie szanował prezydenta Emanuela Macrona w ramach kohabitacji, ale będzie też umiał stawiać na swoim. Sam prezydent zaapelował o współpracę wszystkich partii przeciwnych Zjednoczeniu Narodowemu. Nadszedł czas na szerokie zjednoczenie się, wyraźnie demokratyczne i republikańskie przed drugą turą, zaapelował Macron. Nowy rząd będzie musiał współpracować z niechętnym sobie prezydentem, ale będzie miał szansę na wprowadzenie zmian. Prezydent może czasem utrudniać działania rządu, ale nie może ich całkowicie blokować. Rząd Zgromadzenia Narodowego będzie zapewne sprzeciwiał się dalszej centralizacji Unii Europejskiej i może wprowadzić nowy ton w europejskim mainstreamie. Zachęcamy do wysłuchania komentarzy Jędrzeja Bieleckiego i Kacpra Kity, dostępne już w Układzie Otwartym. Linki do nagrań znajdziecie w opisie dzisiejszego serwisu.
Premier Węgier Viktor Orban, były premier Czech i lider partii ANO Andrej Babisz oraz szef Wolnościowej Partii Austrii Herbert Kickl ogłosili w Wiedniu zawarcie porozumienia. Politycy utworzyli nową frakcję w Parlamencie Europejskim. Rozpoczyna się nowa era, ogłosił w niedzielę premier Węgier Viktor Orban, ogłaszając współpracę polityczną z Herbertem Kicklem, przewodniczącym Wolnościowej Partii Austrii oraz Andrzejem Babiszem, byłym szefem czeskiego rządu i liderem ugrupowania ANO. Orban zapowiedział, że nowa formacja polityczna wkrótce stanie się największą frakcją europejskiej prawicy. Politycy przyjęli w Wiedniu manifest patriotyczny na rzecz przyszłości Europy, w którym krytykują obecny stan Unii Europejskiej i tworzenie scentralizowanego państwa europejskiego, opowiadając się za Europą silnych, dumnych i niezależnych narodów. Nowy sojusz polityczny ma skupiać się między innymi na walce z nielegalną imigracją i unijną polityką klimatyczną. Dziś założyliśmy w Parlamencie Europejskim nową frakcję Patrioci dla Europy. Zmienimy politykę europejską tak, aby znów służyła narodom i naszym obywatelom. Będziemy preferować suwerenność narodową od federalizmu, wolność od rozkazów i pokój od wojny, przekazał na portalu X były czeski premier. Z kolei Herbert Kickl zapowiedział w niedzielę w mediach społecznościowych, że nowa era wolności, pokoju, dobrobytu i wartości zaczyna się teraz. Nowy sojusz przyniesie pozytywną przyszłość Europie i jej obywatelom, przekonywał. W wyborach do Parlamentu Europejskiego partia Fidesz uzyskała dziesięć mandatów, ANO siedem, a Wolnościowa Partia Austrii sześć. Aby utworzyć grupę polityczną, potrzeba dwudziestu trzech posłów reprezentujących co najmniej jedną czwartą państw członkowskich. Posłowie w Parlamencie Europejskim mogą należeć tylko do jednej grupy politycznej. Obecnie w Europarlamencie funkcjonuje siedem grup politycznych. Rodzina i najbliżsi współpracownicy naciskają Joe Bidena, by wycofał się z udziału w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Taką informację podał amerykański portal Axios. Wcześniej taki apel wystosował do obecnego prezydenta sprzyjający demokratom dziennik The New York Times oraz magazyn The Atlantic. Podobne głosy płyną od części darczyńców wspierających kampanię obecnego prezydenta. Według autorów z Axios od planów dalszej walki o urząd prezydenta Bidena odwieść mogą jedynie najbliżsi, żona Jill, siostra Valerie oraz jego doradca i przyjaciel Ted Kaufman. Według wielu doniesień w Partii Demokratycznej wybuchła panika po bardzo nieudanej dla Joe Bidena debacie z Donaldem Trumpem. Na razie jednak oficjalnie Joe Biden zapowiada, że chce dalej walczyć, a jego słaba dyspozycja w debacie wynikać miała z choroby. Przyznał, że nie jest już młodym człowiekiem, ma problemy z poruszaniem i nie debatuje tak jak kiedyś. Ale wiem, jak mówić prawdę i jak odróżnić dobro od zła. Wiem, jak wykonywać swoje obowiązki, oświadczył. Podczas spotkań z darczyńcami przekonywał ich, że pomimo słabego występu w debacie nadal jest w stanie wygrać tegoroczne wybory.
Dyrekcja Muzeum drugiej Wojny Światowej zmieniła zdanie i poinformowała o rezygnacji z planów definitywnego usunięcia z ekspozycji między innymi historii ojca Kolbe oraz rodziny Ulmów. Rozumiemy, że przeprowadzone zmiany mogą budzić zdziwienie i zaniepokojenie obywateli. Zdecydowaliśmy, że do ekspozycji stałej zostaną włączeni ojciec Maksymilian Kolbe i rodzina Ulmów. Widzimy, że istnieje taka autentyczna społeczna potrzeba. Czytamy w oświadczeniu. Przywrócenie pierwotnego kształtu stałej wystawy w Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku sprawiło, że zniknęły z niej dodane później elementy poświęcone Maksymilianowi Kolbemu, rodzinie Ulmów i rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu. Ta decyzja nowej dyrekcji muzeum wywołała protesty polityków i mieszkańców Trójmiasta, którzy w piątek protestowali przed siedzibą muzeum. Mimo niesprzyjającej pogody wzięło w nim udział kilkaset osób. W wyniku protestów Muzeum drugiej Wojny Światowej zgodziło się na wznowienie wystaw upamiętniających rodzinę Ulmów i Maksymiliana Kolbego. Zdecydowaliśmy, że do ekspozycji stałej zostaną włączeni ojciec Maksymilian Kolbe i rodzina Ulmów. Widzimy, że istnieje taka autentyczna społeczna potrzeba. Wkrótce historie ojca Maksymiliana Kolbe i rodziny Ulmów znajdą się wśród innych bohaterów widocznych w muzeum. Zostaną one zaprezentowane w sposób godny, rzetelny i zgodny z najnowszymi badaniami. Nie powielimy nieścisłości i błędów, które widniały na usuniętej przez nas fototapecie rodziny Ulmów czy w ekspozytorach poświęconych ojcu Kolbe, napisały władze muzeum. Spór o wystawę główną w muzeum toczy się od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli od otwarcia muzeum, które budował i przygotowywał zespół pod kierownictwem profesora Machcewicza. Dwa tygodnie po otwarciu muzeum zastąpił go na stanowisku doktor Karol Nawrocki. Nowe kierownictwo zmieniło wystawę główną, której autorami byli między innymi Paweł Machcewicz, Janusz Marszalec i Rafał Wnuk. Nie zgodzili się oni ze zmianami, traktując je jako ingerencję polityczną w przekaz ideowy wystawy oraz naruszenie praw autorskich. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kierownictwo nad muzeum przejęli dwaj autorzy scenariusza, Rafał Wnuk i Janusz Marszalec. Zdaniem obecnych władz i twórców pierwotnej wystawy głównej, działania dyrektora Nawrockiego wypaczyły sens stworzonej przez autorów opowieści. Warszawa wprowadza od dziś strefę czystego transportu, obszar, po którym mogą poruszać się wyłącznie pojazdy spełniające odpowiednie normy emisji spalin. To pierwszy etap wdrażania strefy czystego transportu w stolicy, mający na celu poprawę jakości powietrza. Później od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku co dwa lata będą zwiększać się wymagania dotyczące standardów emisji spalin dla aut poruszających się po strefie. Od pierwszego lipca pojazd z silnikiem benzynowym, w tym L P G, będzie musiał spełniać normę Euro dwa lub być wyprodukowany nie wcześniej niż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Pojazd z silnikiem diesla, w tym L P G, będzie musiał spełniać normę przynajmniej Euro cztery lub być wyprodukowany nie wcześniej niż w dwa tysiące piątym roku. Strefa czystego transportu obejmuje dużą część Śródmieścia oraz dzielnic obok, w tym Praga Północ i Praga Południe. Łącznie wynosi ona trzydzieści siedem kilometrów kwadratowych, czyli siedem procent powierzchni miasta. Na razie strefa czystego transportu dotyczy jedynie przyjezdnych. Do strefy starymi samochodami będą mogli nadal wjeżdżać wszyscy ci, którzy odprowadzają podatki w Warszawie, a więc większość mieszkańców, a także seniorzy i osoby z niepełnosprawnościami ruchowymi. Według danych z dwa tysiące dwudziestego roku w Warszawie samochody z silnikiem diesla starsze niż piętnaście lat były odpowiedzialne za prawie dwadzieścia procent całkowitej emisji tlenków azotu spośród wszystkich samochodów osobowych i czterdzieści procent emisji P M, chociaż stanowiły zaledwie sześć procent wszystkich pojazdów. Według raportu The Real Urban Emissions Initiative dzięki strefie czystego transportu do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w stolicy ma zniknąć między innymi połowa tlenków azotu, a do dwa tysiące dwudziestego piątego połowa pyłów zawieszonych emitowanych przez pojazdy. Informacje przygotował Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.